Dzień dobry. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony kolejnej postaci, kolejnej osobie, którą zaliczyliśmy w poczet wybitnych krotoszynian. Będzie to zarazem pierwszy materiał poświęcony kobiecie, kobiecie, która jako pierwsza pojawia nam się na kartach historii Krotoszyna w nieco szerszym kontekście niż sama tylko wzmianka o tym, że żyła, że istniała. Zapraszam na filmik o Katarzynie z Potulickich Rozdrażewskiej. Katarzyna Potulicka urodziła się około tysiąc pięćset sześćdziesiątego roku. Była córką Stanisława Potulickiego, wojewody kaliskiego i płockiego oraz Urszuli z Ostrorogów. W roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym piątym w Złotowie poślubiła wdowca i innowiercę, członka wspólnoty braci czeskich, Jana Rozdrażewskiego, który pełnił urzędy kasztelana poznańskiego, senatora, był jednym z najbogatszych magnatów wielkopolskich, a także był dziedzicem dóbr krotoszyńskich. O Janie Rozdrażewskim, Janie Pierwszym, nagrałem już materiał, do którego link znajduje się w opisie tego filmiku. Po ślubie Katarzyna zamieszkała rzecz jasna u męża w Krotoszynie, w nowo wówczas wybudowanym i murowanym już dworze. Po śmierci Jana Rozdrażewskiego w roku tysiąc sześćsetnym sprawowała w mieście rządy w imieniu swoich nieletnich synów. Jako żarliwa katoliczka w roku tysiąc sześćset pierwszym przekazała krotoszyńskim katolikom okazałą i murowaną świątynię pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, zbudowaną jeszcze przez jej męża pod koniec jego życia dla braci czeskich. Katolicy natychmiast przenieśli do świątyni parafię z dotychczasowej jej siedziby, którą był drewniany kościółek pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Dzięki zręcznym zabiegom wdowy udało się jej wynegocjować pozostawienie w kościele nagrobka jej nieżyjącego męża, który zgodnie z zasadami jako dysydent, czyli jako innowierca, powinien być ze świątyni katolickiej usunięty. Jeszcze w tym samym roku, tysiąc sześćset pierwszym, poszerzyła majątek Rozdrażewskich, kupując od Czarnkowskich dobra koźmińskie, którzy z kolei otrzymali je po wymarłej rodzinie Górków herbu Łodzia. Zakupione dobra obejmowały sam Koźmin wraz z tamtejszym zamkiem, a także szesnaście okolicznych wsi. Tak imponująca transakcja bardzo nadwyrężyła zasoby finansowe wdowy, której niewiele pomógł nawet ponowny ożenek, tym razem z magnatem Ludwikiem Wejherem. Zawarte ponownie małżeństwo nie pozwoliło, aby wyznaczeni jeszcze przez jej zmarłego pierwszego męża, Jana, opiekunowie dzieci, Aleksander i Jan Rozdrażewscy, mieli jakikolwiek wpływ na ich wychowanie, a tym bardziej na zarządzanie przez nich dziedziczonym majątkiem. Zawiłe spory prawne z niedoszłymi opiekunami jej nieletnich synów również nadwyrężyły prywatny kapitał Katarzyny Rozdrażewskiej. Katarzyna Rozdrażewska zmarła w maju tysiąc sześćset trzynastego roku i została pochowana w podziemiach kościoła farnego w Koźminie, któremu patronuje święty Wawrzyniec. Ród Rozdrażewskich patronuje dziś jednej z krotoszyńskich ulic.
Bardzo dziękuję za uwagę. Ten filmik, jak i filmik o Janie Rozdrażewskim, którego link znajdą Państwo w opisie, tak jak mówiłem, jest takim wstępem do materiału, który chcę poświęcić dziejom Krotoszyna za czasów właśnie tego rodu, za czasów Rozdrażewskich. Wymaga to jeszcze dużo pracy, natomiast taki film jest już przygotowywany przeze mnie. Do tej pory nagrałem materiał o początkach Krotoszyna, teraz chcę te nieco szersze materiały kontynuować, aczkolwiek jeszcze to potrwa. Na dzień dzisiejszy Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam w przyszłym tygodniu na kolejny materiał i do zobaczenia.